Ja relatywnie zdrowo żyję, tak? Czyli jak popatrzę na swoje życie, ja nie chodzę na imprezy, nie piję alkoholu prawie w ogóle raz na czas, bardzo rzadko, ale to nie na zasadzie imprezowego, nie palę papierosów, bo wiesz, jak idziesz na przykład na imprezy piątek, sobota, niedziela, twój organizm się tak szybko nie zregeneruje. Jak potem jeszcze sobie dodasz dużą dawkę pracy i potem znowu zrobisz to samo w weekend, no to wiesz, ciężko jest tak na dłuższą metę funkcjonować. Natomiast jak jesteś pochłonięty pracą i w zasadzie ona ci zajmuje większość czasu i do tego zdrowo żyjesz, w miarę zdrowo się odżywiasz, uprawiasz sport, bo ja uprawiam zawsze od lat, trzy razy w tygodniu regularnie, choćby nie wiem co.
Siłownia?
Wiesz co, różnie. Ja kiedyś byłam taka bardzo, właśnie mówiłam, że chodziłam na crossfit, ale teraz sobie już, o właśnie, to co jest, jaka jest różnica. Kiedyś narzuciłam sobie crossfit i koniec, kropka. A dzisiaj mogło być, raz pójdę na pilates, raz pójdę sobie na bieganie, bo jest fajna pogoda, raz pójdę na siłownię, czyli dzisiaj wiem, że mamy trzy aktywności fizyczne w ciągu tygodnia, a jakie one będą, to, to się, się, siebie pytam, Agnieszko, co ci się chce dzisiaj robić, tak?